Witam Was znowu w Simsach. Miałem problem, bo zepsułem mikrofon. No i przez ostatnie dni chciałem nagrywać, a nie mogłem. I dopiero przed chwilą wpadłem na to, że jednak znowu mogę nagrywać kamerą. Trochę to będzie dłużej trwało, będzie to bardziej męczące, będzie to trochę trudniejsze w montażu, synchronizacji, ale no wiecie. <coughs> Wiadomo. Dobra. Sekunda. Dobra. Będą troszkę dłuższe materiały. Znaczy, troszkę będziecie więcej oglądać, bo ja nie będę już tak przycinał. Dobra, ona coś tam sobie będzie żreć. Ty mały śmieciu. Nie. No chyba się czuję zbyt dobrze, jemu trochę na razie ta zabawa. Dziwnie mi tak, bo ja cały czas mam ekranik obok i się w niego patrzę teraz i myślę sobie, kurde, muszę iść do fryzjera. No ale to jutro. Zamknij pysk. Mały ciapaty, znaczy, no, łaciaty. O nie. Skrzycz. Doskonale. Zagań za załatwienie się na dworze. Nie wolno na dworze się załatwiać. Tylko w kiblu. Kiedy sobie myślisz, mały wygoń zwierzaka jeszcze. No, a jak już to zrobisz, to wtedy
Musa Creston
wszystko idzie zgodnie z planem. Nie, ona nie miała teraz jeść. Co za mała pała. Co za głupi debil. Nie lubię go. Strasznie go nie lubię. Chyba wiecie, że go nie lubię, prawda? Nie krzyczę w tym ty. Co? Wrogość wobec innych? To on jeszcze jest wrogi? O nie. Jaki fajny murzyn. Cześć. No ej, nie uciekaj. Co to? Wygania mi gościa. Przez niego murzyn mi ucieka. O nie, o nie, o nie. No.
Nab Prana Narub Wow. Poor Zopi poor.
Dobra, ta już się nażarła, to teraz jedziemy strawić. Zawody.
A przez ten czas popatrzymy sobie, jaki on jest głupi. Patrzcie, patrzcie, jak on chodzi. Patrzcie. Ja. Czyli ona ma chyba na imię Alicja, bo nie wiem. Jak coś jest nie tak z dźwiękiem, to bardzo was przepraszam, ale ja nie wiem, co się dzieje. O, tutaj są mikrofony. Ale będzie jakoś ładniejsza. 100%. Będzie ładny obraz, będzie światełko, będzie lepszy dźwięk. Ale będzie dłużej się montować, renderować i wrzucać na YouTube. Gdzie, hej. Nie! No. Psie zawody. Psie zawody, psie zawody. Gdzie to jest? O, dobra, idziemy. Już? Nie musisz się ubierać. Dlaczego się ubierasz? A co to jest? Czy to jest ten fajny gołąb? Tak! Tak! To gołąb! Gołąb! Ach. Jezu, jak mnie wnerwia ten ekranik i moje włosy i to się... Jestem teraz człowiek. Czy może kogoś ukuć? A może nie? Klara? Przecież mieliśmy jechać na ten park. Nie bardzo wiem gdzie. Pójdziemy do parku. Znaczy... I to już? Jesteśmy na parceli publicznej. Może dostaniemy trochę aspiracji?
Levram? Levra?
Może? A może nie?
Levra?
A gdzie ten...
Wuvum. Where's
Gdzie ten mały idiota?
Gila Whatever. Level.
No i od nowa trzeba to robić. Jakie to jest głupie! Bo ten idiota nie pojechał z nami i musimy teraz po niego iść z powrotem. Świetnie, świetnie. Wiecie co? Ja dawno nie siedziałem przed biurkiem. Zazwyczaj leżałem sobie z laptopem na łóżku tak przez w sumie 3 lata. Codziennie. I nagle nie mogę leżeć na łóżku, bo wtedy od razu zasypiam po szkole, więc muszę siedzieć przy biurku. I wiecie co? Jest inaczej. Potem mi się bardziej chce spać, jak wrócę. Dobra. I znowu. Teraz. Dzwonimy, żeby wziąć tego małego... Potrzebuję ładnego przezwiska dla tego małego śmiecia. Zadzwoń, wezwij taksówkę. Znowu. Gdzie ty idziesz? Zostaw tego pankowatego kogosa. Się zawody? Ja. On chyba ten stał tak długo i czekał. Przestań to oglądać. Bierz tego małego śmiecia i idzie cię uczyć. Bo on jak się nie będzie uczył, będzie dalej taki głupi. Siadaj. No siadaj do samochodu. No na co czekasz? Nie idź po trawniku, debilu. Nie pomiędzy flamingami, wiesz co? Siadaj. Bagażnika. Co ty sobie myślisz, że co będziesz siedzenia brudził? Ty mały głupi śmieciu, który tylko by żarł, spał i niszczył, i szczekał, i sikał, i niszczył, i sikał, i... No sio, wydupiać. No fu, co to jest? Co to jest? Co to jest? <laughs> Jakie brzydkie małe fu. A, trzeba to skarcić. Skrzeć. Wygląda jak szara parówka, która jest parówką. A co to za duży koleś? Cześć. Cześć. A kto tu nabrudził tak na ziemi? No kto? A może to ty, mały.
Tu jesteś. No. Zagań za wrogość wobec innych. Potem skrzyczymy sobie ciebie. A potem zaganimy za wrogość. I skrzyczymy. Bum. He he he. He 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 he. No i na koniec sobie jeszcze skrzyczymy ciebie, ty mały głupi ciulu. Przestań. Przestań uciekać. Co ty na mnie będziesz szczekał? Wrogość wobec innych. No chodź tu. <laughs> A teraz komenda wejdź do środka i w taki oto sposób sam siebie uwięzisz. Yeah. Tyle wygrać. Męczące są Simsy, strasznie. Nigdy się tak nie zmęczyłem. Będę miał chyba zakwasy po tym.
Rastan.
A co to mamy gówno takie? Skrzycz. I jeszcze. I ostatni raz. Starczy.
Por, Zubi, por. Por, Zubi.
A ty jesteś głodny. Ciebie lubię. Ciebie dopieścimy i damy ci wszystko. Kto to się zlał?
Por, Zubi, por.
O co chodzi? Co się dzieje? A. Dobra. Może skończymy sobie teraz. Bo to się robi trochę dziwne. Tak więc do zobaczenia.